Czy możemy zacząć tego vloga od tego, że właśnie dostałam propozycję współpracy? Ja? Znaczy oczywiście, że ja, ale kumacie to? Właśnie zamykam dom i lecimy na lotnisko do Grecji.
Pomalowałam tak, wyglądam, była jakaś rozjechana.
Jest druga w nocy, ale doleciałyśmy. Nic nie nagrywałam, bo nie siedziałyśmy obok siebie.
To wyszedł największy przypał. Siedziałam koło jakiegoś starego dziada, który prawie się na mnie położył. Myślałam, że się zaraz zrzygam.
Ale a ja akurat siedziałam koło bardzo fajnej rodzinki, więc fajnie.
Ej, czekaj, żeby go tu nie było.
I częstowali mnie żelkami.
Lecą, lecą walizki.
Witam, jestem zaspana mocno, bo spałyśmy może z cztery godzinki z kawałkiem. Byłyśmy tutaj o czwartej, poszłyśmy spać o piątej. Jest ósma trzydzieści. Andzia smarka w tle. Wszystko jest ekstra. <laughs> E, ale musimy lecieć na śniadanie, bo jest do dziesiątej, więc that's how we look. That's how Andzia look. Beautiful. Idziemy zjeść, a potem lecimy od razu na basen. Później wam pokażę pokój, bo ja nie mam do tego teraz głowy. I mamy pierwszy problem. W Grecji jest coś takiego jak płacenie podatku turystycznego i to jest jakby taki tip po prostu <laughs> narzucony z góry, że macie dać i nazwali to jako podatek. I nie można płacić kartą, a dwie blondynki w Grecji, żadna nie wzięła gotówki. Ale na szczęście mamy o trzynastej spotkanie z rezydentką i liczymy, że ona nam pomoże. Thank you, idziemy jeść. Patrzcie, jaka dżaga tam idzie przede mną. Fiu, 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 fiu. Ja już nie jestem taka dżaga w tym momencie, ale jest strasznie gorąco. E, właśnie wyszłyśmy z hotelu. Kurwa, co ja pieprzę.
Nie wiem, co my dzisiaj gadamy, jakby nam, jakby randomowe rzeczy byśmy gadały obydwie.
My gadamy takie bzdury, ja na przykład tak mówię do niej, wiesz co, zastanawiam się, milczę i mówię, nie wiem, nad czym ja się zastanawiam.
Nie wiem, nad czymś.
Dobra, właśnie wyszłyśmy ze śniadania, było w porządku, jakby na razie dupy nie urwało, troszkę miałyśmy... Ty, to jest kort tenisowy, nie?
No nie wiem, ja nie umiem grać w tenisa.
Ja też nie.
<laughs>
Eee, teraz przyjść po hotelu, bo totalnie nie ogarniamy co gdzie to jest, ale jest bardzo, bardzo ładnie, moim zdaniem. Wyszłyśmy <clears throat> się przebrać na plażę, więc stwierdziłam, że od razu nagram wam house tour. Więc jak tutaj się wchodzi, to jest zwykły pokój, jakby bez nie wiadomo czego. E, tyle, ile nam potrzeba, czyli łóżko i lustro i tam jest taka mini łazienka, ale aktualnie jest tam Angelika, ale widok, guys, widok. Nie dość, że jesteśmy na pierwszym piętrze, więc bardzo fajnie, to tutaj mamy od razu plac zabaw dla dzieci i basen. To jest serio ślicznie, in my opinion.
Dobra, my już jesteśmy e, z Angie i będziemy robić... E, co? Z Angie. I będziemy robić e, taste check wszystkich kurwa drinów, e, które są w karcie. To jest Tequila Sunrise. Na, czekaj, ja oceniam na mm, takie siedem. Słodkie, troszkę kwaśne.
Trochę porównania, ale muszę się nauczyć patrzeć do kamery, sorry widzowie.
<laughs> Sorry widzowie.
Nie mam na razie trochę porównania, ale dałabym też takie siedem na dziesięć. Ogólnie jestem fanką strasznie słodkich drinków.
Jesteś pod światłem. No dobrze, mów dalej.
Jestem strasznie fanką <laughs> słodkich drinków, więc tak bym oceniła, ale zobaczymy w kolejnych, co się będzie działo.
<laughs> Zobaczymy zaraz w kolejnym. Ja jestem bardzo ciekawa. Jezu, strasznie wyglądam.
Ja jestem tego ciekawa, jak my skończymy.
Chciałam powiedzieć, jestem ciekawa, jak kolejna punktacja będzie przebiegać.
Serio?
Czy będzie ona adekwatna, czy już pod koniec będzie tak zajebiste, dziesięć na dziesięć.
dziesięć milion na dziesięć, dziękujemy, do widzenia.
Cheers. E, drink numer jeden z dziesięciu.
A ja mam do twoich widzów mówić typowo widzowie, czy ty jakieś masz specjalne określenie?
Nie, ja mówię tego jak do moich ziomków.
No to, no to widzowie. Cześć widzowie, ja wam chciałam tylko powiedzieć, że nie opalajcie się w okularach. Zobaczcie, nie wiem, czy wy to dobrze widzicie, tak.
Nagrywasz to?
Co ja sobie zrobiłam, ale mam centralnie tak, odbite okulary i tutaj.
Pokaż moje plecy. Ja nie pokazywałam moich pleców.
Czekajcie widzowie, po, poczekajcie widzowie, poczekajcie widzowie, zobaczcie to. Uwaga, czy wy jesteście na to gotowi? Uważajcie. Uwaga, trzy, cztery.
Jakbyście zobaczyli, co się kryje pod tą sukienką, to w ogóle...
Bylibyście w szoku.
Kochani, mamy nowego faworyta. Rain...
osiem i pół na dziesięć.
Jak on się nazywa?
Nie wiem.
Coś tam, kurwa, Paradise.
Nie wiem, trzeci, trzeci od góry.
Bo jeszcze była pina colada, ale ja nie przepadam za pina coladą, może na koniec będzie. Bo dla mnie pina colada smakuje jak mydło. Mm, ale no, ten jest bardzo dobry.
Naprawdę jest nie za słodki, nie za kwaśny, taki...
Idealny.
Czuć tą wyrazistość, rozumiecie widzowie?
Yy, ocena? Poczekaj, ja muszę spróbować. Mm, osiem. Trzeci drink. My już mamy lekką korbkę.
Trochę tak.
Angelika taste check. Ja za chwilę dam swój taste check. Mm, chyba bez szału.
Bez szału ja bym powiedziała, że
Ona to smakuje jakby, kurwa.
koneser by.
Koneser.
E, siedem na dziesięć.
Dobrze. Teraz ja. Zapach ładny.
Bez szału takie typowe sex on the beach. Bitch.
But siedem.
Bitch. siedem, co nie?
Mhm.
Boże, jakie my jesteśmy zgodne w ocenie drinków.
Dobre.
Niesamowite.
Pokazać wam coś? Widać?
Widać. Czekajcie widzowie, nie mogę być gorsza.
Dwie Polki pojechały na wakacje cały dzień na basenie, one się nie spalą.
A najlepsze jest to, najlepsze jest to, że cały czas gadałyśmy tak, dobra, jest dobrze, kontrolujemy sytuację i w końcu chyba przestałyśmy ją kontrolować w pewnym momencie.
Tak, my się obracamy, chodzimy do basenu co trzy sekundy. Też zobaczcie, widzowie, jak ja wyglądam. Ja mam tu odpalone okulary, czy nie wiem, po prostu mi się oczy nie spaliły tylko, a cała morda, tak? Więc ja nie wiem, co tu się dzieje. E, już widać po moich oczach, że już lekko siada i widzimy się w kolejnym teście.
Przerwa na kolację, ale jest jeden problem.
Widzowie, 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 jest śruba, jest ciężko.
Masz głęb jak sklep, kurwa, bo mam na tym.
Mówię do widzów, widzowie, widzicie?
Widzowie, mamy problem, jakby chwieje. Serio, wiatr halny zawiał.
Ta, ta stoi, sól bierze, patrzę, nagle ona leci, ja mówię, kurwa, nie leć.
Muszę się jeszcze pomalować i będziemy robić foty, ale szczerze, ja nie wiem, co z tych fot...
Ej, coś, czemu ja mam sól w jedzeniu?
No bo ci ją dałam.
A!
E, nie wiem, co z tych fot wyjdzie, Andrzejka, jak mamy szczera.
Ja... Absolutnie, my tu foty, a tu te drinki, to ja się nie spodziewałam, ja naprawdę...
Ale może będzie większa, większy luz przed kamerą.
Tak, to też się na to właśnie zaopatruję. Ja do, jak ja czuję widzów, to ja naprawdę jakichś takich lepszych słów używałam, tak, tak, tak stwierdziłam do...
Nie, nie, nie zauważyłam tego, jak mamy szczera. Ale bardzo dobre jedzonko. Fryteczki, makaronik.
Ding, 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 ding. Ej, no to się, ja nie mogę. Gradacja.
Degradacja numer cztery, proszę o ocenę.
Lecimy, widzowie. Trzymamy się, byliśmy na kolacji, było ciężko.
Wiało strasznie.
Oliwa przed chwilą prawie się wyjebała, kurwa, cały hotel, cały hotel wzrok na nią, ona zawsze musi mieć atencję.
Wcale nie, zamknij kurwa. Ej, patrz jaki tu... Tak, specjalnie to zrobiłam, żeby każdy się patrzył.
No, w tym samym momencie włosami zrobiliśmy, dobra. Zdrowie, widzowie, życzę wam, żeby wasze wakacje też były takie udane jak moje. pięć na dziesięć prawie bez smaku.
Ja!
Lecisz. W porównaniu do tamtych to się nie umywa.
Mhm.
No nie?
Ale idealnie, wejdzie jak woda i lecimy dalej.
O, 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 i to mądrze powiedziałaś, moi widzowie. Zobaczcie, jaką macie zajebistą idolkę.
Spaloną jak rak.
O, o, no my dzisiaj naprawdę nie...
A najlepsze jest to, że musimy, e, znaczy potem chcemy iść, e, bo musimy iść do bankomatu, e, się przejść i chcemy porobić zdjęcia i musimy zrobić sobie makijaż.
No, no, no.
I ja jestem ciekawa, e, jak ten makijaż <laughs> wyjdzie.
Widzowie, ale nie przejmujcie się, wy jesteście z nami, wszystko będziecie widzieć, w jakim stanie my ten makijaż żeśmy odjebały. Miałam.
To wygląda, kogo to chciałaś zbliżyć?
Nie, no tamtych tutaj parę jak się bawią, zobaczcie tutaj, widzicie, takie dwa...
Jezu, pozdrawiamy moją miłość Wojtusia. Kocham.
Źle mówię, ale słodko się kąpią.
Mhm.
Nie powiemy, że chciałybyśmy swoich ukochanych mężów zabrać na taki wypad.
Ale wiecie co, czasami...
Ale czasami trzeba się...
Czasami warto sobie jebnąć w samotności Blue Lagoonę i kurwa cheese.
Dokładnie.
Jak ty wyglądasz, kurwa, w tym kadrze?
Ja mam dystans, ja mam wyjebane. Matematyka.
Chyba kandydat numer pięć i chyba ostatni, bo już jest naprawdę ciężko, widzowie.
Zdrowie.
Zdrowie, proszę powiedzieć.
Margarita, y, testujemy. Uwaga, moja skromna ocena. Ogólnie widzowie macie moją degradację naprawdę krok po kroku.
A ile?
trzy na dziesięć.
Okropne. dwa na dziesięć.
No.
Nieźle wyglądamy, co? Boże, dzięki Bogu, że my piłyśmy dzisiaj, bo przynajmniej, przynajmniej łatwiej było nam to jakoś um, ogarnąć psychicznie. Yy, bo przeszłyśmy się tylko kilometr do bankomatu, bo dostałyśmy taką informację, że na luzie i tak dalej. Okazało się, że pierwszy nie działał, a kolejne trzy jakby w ogóle nie przyjmowały naszej karty, mimo że wiza to wiza. I serio próbowałyśmy wszystkiego, próbowałyśmy trzech różnych, no po prostu wszystko, dzwoniłyśmy.
Poszłyśmy naprawdę, nie wiem, poszłyśmy dwa kilometry jakby chyba dalej niż powinniśmy.
No, ale trudno, bolą nasz... Poczekajcie chwilę, bo to strasznie... Um... Bolą nasze stopy bardzo, ale przynajmniej sobie pospacerowałyśmy, zobaczyłyśmy tutaj okolice. E, I jutro mamy taki plan jeszcze ostatni, na który wpadłam, że po prostu zagadać do Polaków w hotelu e, i spytać, czy jakby no sprzedadzą nam to euro, że im blikniemy, czy zrobimy przy nich przelew, no zobaczymy. Moim zdaniem raczej powinni się zgodzić, bo nie wiem, co to za problem, więc, yy, więc tyle. Więc yy, no, więc my zrobiliśmy sobie chwilę.
Rada, bierzcie ze sobą gotówkę, bo my...
W sensie to jest oczywista rada, ale po prostu my jesteśmy zjebane i jakby wyszłyśmy z założenia, że my też, kurwa,
Jebne.
nic tu nie jechało przed chwilą, ni... że y, nie ruszamy... Popłaczę się, że nie ruszamy się z hotelu i tak dalej. No i dalej jest taki zamysł, ale musimy taksa zapłacić, no i chciałyśmy po prostu się przejechać do miasteczka obok autobusem i zobaczymy, jak to wyjdzie. Jeśli się nie uda, to znaczy, że jest to znak, że mamy siedzieć w hotelu i opalać dupę i tyle. A my dalej, zaraz dalej ruszamy w podróż, bo nie ma co zwlekać i idziemy spać, bo jesteśmy, spałyśmy dzisiaj trzy i pół godziny.
Dokładnie. Ja nie wiem, jakim cudem ja żyję. Ja dawno po trzech i pół godzinach snu nie miałam tyle energii, co dzisiaj i ogólnie chęci na ogarnianie czegokolwiek, by wypłacić te pieniądze.
Trudno, nie chcę smutać, nie chcę żałować, bo to nie ma sensu, a przynajmniej sobie pospacerowałyśmy, chociaż szłyśmy, szłyśmy cywilizacją, szłyśmy dzikim zachodem, my serio szłyśmy o i, i ogarnęłyśmy wodę.
Dokładnie. To woda. <laughs> I Seven Daysy.
To i Seven Days, więc y, spoko, bo no tyle, koniec, idziemy.
Ej, tutaj też już mają te zakrętki takie.
No.
Udało się, kochani. Wiecie, co się stało? Bo poprowadziło nas teraz zupełnie inną drogą i doszłyśmy w piętnaście minut. Ale no, wtedy szłyśmy jakimiś kurwa pustyniami, nawet tego nie nagrywałam, tam było ciemno jak w dupie. A teraz szłyśmy normalnie cywilizowaną drogą, wszystko okej, więc no, nieźle, ale jedziemy teraz z maseczkami na poprawę humorku, chociaż i tak nie jest jakiś bardzo zepsuty i idziemy spać, bo raczej jesteśmy zmęczone niż złe.
No, totalnie.
Zdecydowanie. <laughs>
Totalnie to jest jedyna emocja, którą ja teraz czuję, to emocja, nie można tak, nie można tego nazwać emocją, ale po prostu jedyne, co teraz czuję.
Mhm. Psychologia kliniczna na wakacjach. No.
Nie mogę się śmiać, bo mi maska spada. Jedyne, co teraz czuję, to zmęczenie i zmęczenie i zmęczenie. A, to się jakoś ogarnie.
Tyle walki o to, bo nie pokazuję, ale tyle walki o to i w końcu ma...
Tylko mnie nie pokazywać teraz. Ale widzą.
Dalej jesteśmy spalone strasznie.
Ale jedziemy do Białego Miasta.
Tak! Musimy teraz obczaić co, jak w ogóle e, cieszymy się, ale <laughs> zobaczymy dalej, jak będą przygody, dlatego że podobno tutaj, wiecie, autobusy jeżdżą, jak y, im dusza zagra. Mamy euro, y, sprzedali nam Polacy z hotelu, więc bardzo, bardzo miło.
Jezu, jak się cieszę.
W ogóle ta kobieta jakby była tak fajnie nastawiona, a on był jakiś taki, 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 a możemy, i po ile teraz stoi euro?
A, a.
Ona, dobra, już tam, on, nie, po ile stoi euro?
I ty do niego mówisz, e, cztery pięćdziesiąt siedem, on nie, sześćdziesiąt siedem. dziesięć groszy różnicy pizdy. Nie, ogólnie ona, ona ogólnie, ona ogólnie taka, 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 taka mami vibe, taki strasznie taki.
I tak, i takim przelałyśmy już więcej, kurwa. Tak, że ona widziała, tak, że ona od razu chciała jakby nam pomóc w tym, a
Jeszcze nam dała dwa euro za darmo.
strasznie mnie piecze ciało ogólnie.
<laughs> No.
I ubiorę się w tę samą sukienkę co wczoraj, bo ona jest taka bardzo zwiewna i najmniej <laughs> będzie mnie dotykać. Serio, mam ochotę chodzić nago po tym hotelu. Mam tak plecy. O, tu widać.
Moi widzowie, jest źle. No i czemu mówię do nich moi widzowie, przepraszam was.
I chuj, chuj, jesteście widzami Angeliki. Od dzisiaj, od wczoraj już. O tak, tak mi rób, jas! Weź, bo ktoś tu przyjdzie, pomyśl.
Dzisiaj na ostro.
Ała, dotykasz mnie tą kartką. Właśnie czeka-, czekamy sobie w cieniu, bo tutaj się nie da inaczej w tym kraju. E, na autobus. Pokażę wam, jak wygląda przystanek za chwileczkę. O. Something like that. No, a co w ogóle do samego autobusu, to zobaczymy, jak on przyjedzie. Bo tutaj wiecie, jak ogólnie za granicą zauważyłam wszędzie, gdzie byłam, że autobusy po prostu żyją w swoim świecie. I w sumie nie ma co marudzić na Polskę pod tym względem, bo jednak pomimo, że autobusy się spóźniają, to przynajmniej wiemy, że one przyjadą zwykle.
Widzicie, jak wyglądam, ale nagrywam wam aktualizację, co się dzisiaj działo. E, bo nie pamiętam szczerze, na czym skończyłam, ale miałyśmy dzisiaj jechać do tego Lindos, które jest bardzo, bardzo ładne. Poszłyśmy na przystanek, tak wiecie, pod wieczór, żeby było y, nie aż tak gorąco. Czekałyśmy tam godzinę na tym przystanku, ja już nie nagrywałam, bo serio jakby było, było źle. I okazało się, na szczęście miła pani, kurde, barmanka nam powiedziała, że ten przystan- że ten autobus tutaj nie jeździ i dostałyśmy fake info. I teraz jesteśmy pod przystankiem, który na pewno jeździ, na milion procent, bo już nam to dwie osoby potwierdziły, ale czekamy, bo niestety Grecja jest taka, że tutaj wiecie, przyjedzie, nie przyjedzie, przyjedzie, nie przyjedzie. Chciałyśmy do tego miasteczka jechać, robić zdjęcia. Szczerze myślę, że możemy tam być już po zachodzie słońca, więc ciężko będzie ze zdjęciami, ale chociaż przynajmniej coś zobaczymy. Ja jestem strasznie spocona, bo trochę tutaj szłyśmy, ale w końcu jesteśmy i już teraz będzie dobrze. Gdybyśmy były tutaj dłużej, to na pewno zgrabniej by nam to wyszło, a przez to, że jesteśmy tutaj tylko dwa dni, no to wiecie, e, ciągle się czegoś uczy, ciągle coś i, i tak, tam Andzia w ogóle wzdycha gdzieś. Gdzie jest Andzia? Gdzie jest Andzia? Tam jest Andzia. Wzdycha, wzdycha w tle, e, bo ona w ogóle wczoraj mnie podtrzymywała na duchu, jak szłyśmy, a dzisiaj ja nas podtrzymuję, więc ja nagrywam wam przebite, co tutaj się dzieje. Przynajmniej, ona mnie chyba teraz nie słyszy, ale przynajmniej
Tu mają skaczące pająki, ja jestem przerażona.
wskaczą jej pająki. Ona mnie teraz nie słyszy, ale przynajmniej będzie, będziemy miały co wspominać i będziemy oglądać tego vloga i będziemy miały z tego pizdę. Teraz może Andzia nie ma, ale <laughs> będzie miała. Udało się, siedzimy w autokarze. Nie wiecie, jak się cieszymy, bo jest dwudziesta, a od siedemnastej zaczęłyśmy naszą przygodę, ale warto, na pewno warto. Przynajmniej sobie zobaczymy trochę takiej e, typowej Grecji. Już zaszło słońce, więc te zdjęcia nie będą jakieś wow, ale przynajmniej sobie zobaczymy i na pewno większa wygoda, jeśli chodzi o chodzenie, nie?
No.
Bo jednak był skwar, a teraz da się jakby iść po ulicy.
Też nie będzie tylu turystów i to będzie trochę bardziej takie na luzie.
No. O, tu już, czekajcie, pokażę. Taki grecki vibe. Patrzcie, weszliśmy właśnie w głąb tego miasteczka i tu rzeczywiście nie da się wejść i wjechać autem, bo tu serio wszystko jest takie pozamykane, ale jestem ciekawa właśnie, ile się ciągnie takie zamknięcie. Jesteśmy już w autokarze i ogólnie, nie wiem, czy to mówiłam, nie pamiętam, okazało się, że jak przyjechałyśmy tu, miałyśmy godzinę do autobusu, więc dosłownie zeszłyśmy szybko na dół, popatrzyłyśmy sobie tam, co jest. Ogólnie gdybyśmy miały więcej czasu, to tutaj jest naprawdę pięknie, więc jak ktoś się zastanawia, to bardzo polecamy. E, chociaż jakby weszłyśmy w taką zamkniętą przestrzeń, ale pewnie gdzieś tam jak się dalej szło, to już było tak, wiecie, bardziej otwarte, więc no, ale bardzo polecamy. Szkoda, że nie dłużej, ale jakby no ten wyjazd jest taki na szybko i trzeba się cieszyć, że tu jesteśmy.
Ja chcę coś zjeść, jak wrócimy do domu, bo I will die.
Weszłyśmy sobie na burgerka, ostatnie jedzenie w... <laughs> Zapomniałam, gdzie my jesteśmy. <laughs> Dobra, taste check. Zrobimy sobie razem taste checka, w sensie będziecie słyszeć Angelikę, ale jeszcze zanim zaczniemy zjeść, wam powiem, że po prostu chyba miałyśmy razem zjeść głąbie.
Ale zajebiste.
Zajebista?
Mhm.
Mhm.
No.
Bardzo dobra, ale chciałabym napomknąć, wyleciało mi z mordy, że pan pracownik tutaj się chyba w nas ewidentnie zakochał, przez to, że jeszcze w ogóle nie płaciłyśmy, a inni płacili jakby przy... Od razu, więc ja nie wiem, o co tu chodzi. Ale dobrze.
Za darmo to ja daję pięćset na dziesięć.
Za darmo to i ocet słodki, jak to moja mama mówi. Kocham cię, mamo. W przeciwieństwie na przykład do Turcji, gdzie oni byli tacy troszkę nachalni.
Tutaj nie jest tak.
Tutaj kompletnie tego nie odczuć. Cały czas kto, czujesz na sobie wzrok innych i na przykład obracają się za tobą po prostu normalnie na ulicy, ale jakby to nic nie mówią do ciebie, nic jakby... Mm, nie czujemy się niebezpiecznie, kiedy idziemy w ulicą w nocy.
No wczoraj szłyśmy jakąś pustynią i normalnie przyjeżdżały auta i nikt się nie zatrzymał ani nic.
Znaczy na początku było creepy, ale później po chwili już...
Mm. Ale still nikt się nie zatrzymał, nas nie zaczepił, nic do nas nie krzyknął.
W Turcji też się czułam bezpieczna. Nie miałam jakichś dziwnych sytuacji, ale w Turcji się zatrzymywali, coś krzyczeli. Tylko że jednak w Turcji byłam w takim totalnym centrum, więc też inne jakby odczucia, kiedy wszystko wokół ciebie jest otwarte i tak dalej. A tutaj jest, wiecie, taki vibe. Jeszcze dzisiaj jest niedziela, więc tak naprawdę to jest jedna z niewielu knajp, która jest otwarta. Ale bardzo dobra.
Naprawdę bardzo dobra, no.
Warta swojej ceny, chociaż nie wiem w ogóle, czy jeszcze za nią zapłacę.
No, jak za takie, za takie pieniądze, to tak, no.
Mhm. Ostatnie wyjście. Wyglądam jak bezdomna. Koniec naszej przygody. Patrzcie, jakie mamy bransoletki, w ogóle nie pokazywałam tego. Kupiłyśmy sobie takie best friend bracelet, bransoletki przyjaźni. Jak się bawiłaś?
Zajebiście, ale jestem tak wymęczona, że to jest szok, a bardziej wymęczona i spalona, jak nigdy w życiu. Ale ogólnie było bardzo super i bardzo się świetnie bawiłam.
Polecam się na przyszłość. <laughs>
Cześć widzowie, mamy nadzieję, że ten vlog się podobał, bo się już żegnamy chyba. Czy będziesz się żegnała w domu?
No to już, w sensie jeszcze pewnie coś dogram w domu, ale ty możesz się pożegnać.
To ja się z wami żegnam, widzowie, bardzo mi miło z wami było spędzać ten wyjazd. Mua, buziaczki.
Buziaki. Ja już w domku. Pokażę wam z kim.
Halo! Dzień dobry! Dzień dobry! Powiem wam, że nie ma jak w domu. Serio, nieważne w jak pięknym miejscu bym była na świecie, jakby wrócenie do domu to jest... Mm, strasznie mi pieką plecy, strasznie i czekam, aż Wojtek do mnie przyjedzie i będzie mógł mi je posmarować, bo ja sama sobie nie dam rady. E, więc ja dzisiaj dzień spędzam tak, w za dużej koszulce i co sekundę po prostu tutaj lecimy z pentanolem. I tak się dzisiaj kuruję, bo naprawdę jest źle. E, jakieś krótkie może podsumowanie, było bardzo, bardzo fajnie, bardzo mi się podobało. Nawet takie krótkie wyjazdy potrafią dać takiego, wiecie, odświeżenia po prostu w waszym życiu po prostu i wyrwać was z takiej rutynki, więc bardzo fajnie. Były to dwa dni, więc były one dosyć intensywne, ale nie żałuję.
Hello, hello, witam się z wami następnego dnia, bo wczoraj e, moje sparzenie na plecach i dekolcie trochę ze mną wygrało, plus zmęczenie. Bardzo źle się czułam, miałam jakieś wahania temperatury i tak naprawdę cały dzień spędziłam leżąc na kanapie i e, dając Wojtkowi smarować ciągle moje plecy. I tak wyglądał mój dzień, więc wczoraj się czułam fatalnie i stwierdziłam, że bez sensu, ale dzisiaj chciałabym wam pokazać coś, o czym mówiłam na początku filmy, filmu. O, dostałam prezent od marki i jest mi mega, mega miło i chciałabym od razu tutaj podziękować. E, I trochę mi się nie mieści to w głowie. Jest to marka, których produkty już kupiłam z rok temu, a teraz nagle dostaję od nich prezent. That's crazy. Ale już wam pokazuję, co to jest. Miałam możliwość wybrania produktu, e, który chcę, więc zdecydowałam się na ten set, który ostatnio wam pokazywałam na TikToku. Zobaczcie, jeśli nie widzieliście, i który często pokazuję wam na Instagramie, jak ćwiczę, bo naprawdę super mi się sprawdza i teraz stwierdziłam, że jak już mam taką możliwość, wezmę go w wersji czarnej. Tak to wygląda. Niestety nie pokażę wam go teraz na sobie. No jestem cała sparzona i to będzie bardzo boleć, więc nie ma sensu, ale poczekajcie, na Instagramie będę się udzielać i no, będziecie mieli okazję tam zobaczyć. Ja jeszcze raz, jest mi mega miło i bardzo dziękuję. I no, pierwsze takie moje mini marzenie się spełniło. Jestem mega wdzięczna i więc myślę, że to by było na tyle z tego vloga. Nie chcę dodawać jakichś treści, bo właśnie chciałam, żeby on był stricte z wyjazdu. Bardzo wam dziękuję za oglądanie. Jeśli chcecie zobaczyć więcej i pod względem wyjazdu, i pod względem Stronga i, i tak dalej, i tak dalej, to oczywiście was zapraszam na moje social media. I tyle. Kocham was bardzo. Widzimy się w następnym i pa pa!